Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Branża cały czas się zmienia, zmieniają się też zalecenia dla laboratoriów i jak podaje Komitet Harmonizacji L M H C, poinformował o znacznym postępie w realizacji celu, jakim jest ujednolicenie języka używanego w raportach gemologicznych po ostatnim spotkaniu, które odbyło się w maju w Bazylei w Szwajcarii, zorganizowanym przez Szwajcarski Instytut Gemologiczny S E F. Po spotkaniu członkowie L M H C jednogłośnie zatwierdzili trzy nowe arkusze informacyjne, które standaryzują terminologię i procedury badawcze, a także zaktualizowali arkusz informacyjny dotyczący terminologii Fei Kui i jadeitu. Wszystkie nowe i zaktualizowane arkusze informacyjne są już dostępne na stronie internetowej L M H C. W skład L M H C wchodzą obecnie przedstawiciele Centralnego Laboratorium Kamieni Szlachetnych C G L, Laboratorium C I S G E M, Niemieckiego Laboratorium Kamieni Szlachetnych D S E F, Laboratorium Kamieni Szlachetnych G I A, Tajskiego Instytutu Kamieni Szlachetnych i Biżuterii G I T, Gubelin Gem Lab L T D oraz Szwajcarskiego Instytutu Gemologicznego S S E F. Komitet odgrywa kluczową rolę w doradztwie branży w zakresie akceptowanej terminologii opartej na powszechnie opracowanych metodach naukowych. Nowo opublikowane, zharmonizowane arkusze informacyjne to po pierwsze badanie stabilności barwy kamieni szlachetnych, to jest wersja pierwsza z sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nowy arkusz informacyjny standaryzuje metodę badania stabilności barwy kamieni szlachetnych. Dotyczy on problemów, w których pewne centra barwy są niestabilne, co może prowadzić do blaknięcia lub zmiany barwy kamienia szlachetnego po długotrwałej ekspozycji na światło dzienne. Zjawisko to jest szczególnie obserwowane w przypadku niektórych szafirów papparadża, szafirów o barwach fantazyjnych, spodumenów, sodalitu lub cyrkonów. Zharmonizowana metoda badania obejmuje trzy główne etapy. Staranną wstępną ocenę barwy, następnie ekspozycję na silne źródło światła przez co najmniej trzy godziny w celu sprawdzenia dezaktywacji centrów barwnych oraz kolejną ocenę barwy. I zaleca się również przeprowadzenie testu aktywacji światłem U V w celu sprawdzenia, czy niestabilność barwy jest odwracalna, odwracalny fotochromizm lub tenebrescencja. Sprawozdania z wynikami testu stabilności barwy powinny określać, czy barwa jest uważana za stabilną, czy nie.
Wprowadzono kolejną normę, normę I S numer czternaście o spinelach kobaltowych, wersja pierwsza z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I ta karma, karta informacyjna standaryzuje nazewnictwo niebieskiego spinelu zawierającego śladowe ilości kobaltu. Spinel kobaltowy definiuje się jako spinel magnezowo-glinowy o niebieskim zabarwieniu, zawierający śladowe ilości kobaltu, gdzie niebieski kolor wynika głównie z pasm absorpcy-, absorpcyjnych związanych z kobaltem. Co ważne, spinele zabarwione kobaltem w procesie obróbki, takim jak dyfuzja kobaltu lub wypełnienie szczelin szkłem kobaltowym, nie kwalifikują się do miana spineli kobaltowych. Arkusz odróżnia również spinele kobaltowe od spineli niebieskich, barwionych głównie żelazem, żelazem, zaznaczając, że jeśli pasma żelaza dominują w widmie absorpcyjnym, kamień nie kwalifikuje się jako spinel kobaltowy. Zeszyt numer piętnaście, Tanzanit, wersja pierwsza z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Arkusz ujednolica terminologię stosowaną w raportach dotyczących tanzanitu. Tanzanit jest definiowany jako zawierającą wanad odmianę minerału zoizyt o barwie od niebieskiej do fioletowej. W dokumencie zaznaczono, że tanzanit jest silnie pleochroiczny, a żółto-brązowy składnik pleochroiczny można łatwo usunąć przez obróbkę cieplną, zmieniając kolor na wyraźnie bardziej atrakcyjny. W związku z tym tanzanit jest powszechnie wygrzewany, chociaż obecnie w niektórych przypadkach nie można określić sposobu obróbki kamienia. Komitet sfinalizował również istotne aktualizacje arkusza informacyjnego numer jedenaście, to jest jadeit i materiały pokrewne, wersja piąta z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I warto zauważyć, że zakres nazwy handlowej jadeit został doprecyzowany i obejmuje materiał składający się głównie z jadeitu, omfacytu, kosmochloru lub nefrytu. Złożoność związana jest z jadeitem, który jest skałą mogącą zawierać wiele faz mineralnych i wymaga jasnego ujednolicenia języka w raportach. Nowa karta informacyjna zawiera definicję i ujednolicone sformułowanie dla Fei Kui, który jest opisywany jako historyczna chińska nazwa strukturalnie wytrzymałego materiału ozdobnego, składającego się wyłącznie lub głównie z dowolnej kombinacji jadeitu, omfacytu i kosmochloru. Karta informacyjna precyzuje teraz, że w raportach dotyczących jadeitu, omfacytu lub kosmochloru można dodać komentarz, w którym zaznaczy się, że minerał ten może być nazwany Fei Kui w handlu azjatyckim. Poprzez standaryzację definicji terminów takich jak Fei Kui, określenie wymaganych badań L M H C ma nadzieję zapewnić spójność i przejrzystość raportów laboratoryjnych dotyczących tego ważnego materiału.
Proszę Państwa, sprawy bardzo ważne dla branży, dlatego że jest wiele niedomówień i w różnych raportach pochodzących z różnych miejsc, różnych organizacji znajdują się uwagi albo informacje, które wprowadzają w błąd. I to zarówno dotyczy spineli kobaltowych. Bardzo często wystarczy, że spinel ma niebieską barwę, od razu jest nazywany spinelem kobaltowym. Dzieje się tak dlatego, że jest to materiał, jeżeli jest niebieski, to ten materiał jest tani. Jeżeli to jest niebieski kobaltowy, no to wtedy materiał ma zupełnie inną cenę. W związku z tym większość osób, które handluje, chciałoby sprzedawać spinele kobaltowe. No i takie informacje często nieprawdziwe, często kłamliwe pojawiają się w różnych dokumentach, które dostarczane są razem z kamieniami. Dlatego jest to sprawa ważna i istotna. Stabilność barwy w przypadku szafirów jest też istotna, ponieważ zaczęto nagminnie napromieniowywać szafiry. One zmieniają barwę wtedy tylko i wyłącznie okresowo, znaczy okresowo. Ta barwa blednie, zmienia się i klient może bardzo poważnie przepłacić za kamień, który kupił, myśląc, że jego barwa jest lepsza i jest o wiele wyżej wyceniana przez rynek. No a potem po jakimś czasie okaże się, że kupił kamienie bardzo tanie za bardzo duże kwoty pieniędzy. Właściwie zmiana tutaj dotyczy czasu wykonywania sprawdzeń, dlatego że już wcześniej L M H C zalecało sprawdzanie stabilności i na przykład w moich, w moich dokumentach, w dokumentach pochodzących z mojego laboratorium zawsze taki, taka informacja o stabilności barwy była zawarta, ale test stabilności zakładał dwugodzinne napromieniowanie, no i potem jednogodzinne napromieniowanie przy pomocy światła ultrafioletowego. Natomiast tutaj zostały zmienione zasady. Być może stwierdzono w wyniku badań naukowych, że czas dwóch godzin nie jest wystarczający do tego. No i kwestia prób standaryzacji jadeitu, tego co jest jadeitem, co, co nie jest jadeitem i co jest fake, a co nie jest fake. Tutaj jest duży bałagan w rozumieniu Europejczyków, gigantyczny. Chińczycy lepiej to rozumieją, oni jakoś te nazwy są zaznajomieni ze sposobem używania tych nazw na rynku. No i w związku z tym jest dużo problemów z wyceną jadeitu i, i z oceną tych skał de facto, ponieważ to są skały ozdobne, a właściwie nie kamienie szlachetne, natomiast tylko, tylko właśnie kamienie jubilerskie, ewentualnie skały ozdobne, które są stosowane do produkcji obiektów sztuki, które z powodów kulturowych na rynku na Dalekim Wschodzie są wyceniane często drożej niż najwyższej jakości kamienie szlachetne na rynkach światowych. Dlatego sprawa jest bardzo ważna, żeby to harmonizować, bo różne laboratoria, szczególnie chińskie, szczególnie właśnie te dalekowschodnie, wypisują często dokumenty, które są co najmniej mylące. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.